Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w sklepie Family and Home i mam okazję dzięki współpracy z tym sklepem pokazać Wam produkty podczas zamknięcia sklepu i wtedy mogę Wam pokazać je bardziej dokładnie, wolniej i z pełną koncentracją na te produkty. Ponieważ tych produktów jest dosyć dużo, bo sklep ma bardzo szeroki asortyment, w związku z tym będę chciała podzielić ten film na dwa odcinki, na dwa filmy, dlatego że chciałabym w miarę dokładnie pokazać Wam te produkty. Teraz chciałabym Was tak z góry przeprosić za to, że występuję w okularach słonecznych, ale ponieważ to są okulary optyczne, a ja zapomniałam <laughs> tych zwykłych, korekcyjnych moich okularów, więc musicie mi wybaczyć, że występuję w tych okularach. Jak weszłam do tego sklepu, moją uwagę przyciągnął kwietnik, który jest naprawdę taki bardzo efektowny. On ma dosyć taką klasyczną formę, jest dużym kwietnikiem, piękny, ma tutaj wygięte metalowe te nóżki. Ta forma jest bardzo klasyczna, przepięknie to wygląda i on jest dosyć dużym kwietnikiem, a jednocześnie ma taką, takie cechy bardzo mm, dobre dla kwietnika, mianowicie tutaj ten pojemnik jest z blachy, mam nadzieję, że słychać, jest z blachy i poza tym ma odpowiednią też głębokość, więc możemy naprawdę ustawić to, to tutaj dosyć dużo roślin i one będą nawet bez osłonek, będą wyglądały naprawdę bardzo ciekawie. Zwróćcie uwagę na ten kwietnik, bo on jest bardzo, bardzo fajny. Muszę Wam powiedzieć, że tutaj w sklepie będą również inne kwietniki, one będą i mniejsze, i większe, i średnie. Naprawdę tutaj można znaleźć bardzo szeroki asortyment i pod względem i estetycznym każdy coś dla siebie wy-, wybierze i pod względem cenowym. Ja bym chciała Was zaprosić również, jeżeli już mowa o cenach, zaprosić Was na takie live'y sprzedażowe, na transmisję na żywo. I te transmisje odbywają się w czwartek o godzinie osiemnastej trzydzieści. W każdy czwartek o godzinie osiemnastej trzydzieści i wtedy naprawdę możecie zapoznać się z szerokim asortymentem, tak jak wspominałam, tego sklepu. A poza tym podczas tych live'ów sprzedażowych naprawdę firma oferuje bardzo atrakcyjne ceny. A ponadto dla osób, które są aktywne podczas takiego live'u sprzedażowego, ma sklep naprawdę bardzo ładne nagrody i warto jest wejść, warto, że tak powiem, powalczyć o te nagrody. Bardzo serdecznie Was zapraszam, a w tej chwili postaram się pokazać Wam powoli wszystkie artykuły, y, które tutaj sklep ma do zaoferowania. Takie y, tury sklepowe będę robiła w tym sklepie co jakiś czas, dlatego że ten asortyment się zmienia i zarówno jest latem, jest inny asortyment, jesienią, zimą i tak dalej. Także mam nadzieję, że takie filmy Wam się spodobają i oczywiście o to Was bardzo proszę, zostawcie pod filmem komentarz, czy takie filmy Wam się podobają, czy ich chcecie więcej. Trzymajcie się zdrowo, na razie zapraszam na tour po sklepie Family and Home.
Zwróćcie uwagę na ten fotel, jest bardzo ładny. Tu się drzwi otwierają i tak hałas trochę, ale to jest taki fotel tulipan, bardzo modny w tej chwili, bo bardzo pasujący taki do stylu boho. Oparcie ma takie ratanowe. Tutaj jest, o, tak wygląda. Ta poduszka jest osobno, nie? Razem. A, to jest, widzicie, komplet. Komplet. Bardzo ładny fotelik, taki ażurowy. Sprawdzi się zarówno w domu, balkonie. Bardzo ładnie wygląda. No i tutaj są przepiękne te osłonki złote. I tutaj są w różnych rozmiarach. Bardzo ładnie te osłonki wyglądają. One są złoto-czarne. No i tu lampiony. Też takie czarne. Dobra, uciekam stąd, bo tu mi cały czas drzwi, drzwi się otwierają. No i tu są świeczniki. Zwróćcie uwagę też na te dekory. Bardzo ładne te dekory na ścianę są. No i tu jest pełno świeczników, lampionów takich wiszących i metalowych, i drewnianych. No i tu kolejne lampy. Bardzo ładne te lampy są. Lamp jest bardzo dużo, więc naprawdę każdy może sobie coś do wnętrza wybrać. Bardzo ładne są te duże lampiony. One bardzo taki efekt dają. Wystarczy jeden taki lampion postawić i naprawdę efekt jest fantastyczny. Bardzo ładna jest ta papuga. Ja bardzo lubię takie elementy. Zaraz ją Wam wyciągnę tu. Zobaczcie.
To jest też taki fajny element dekoracyjny, on się sprawdzi w wielu dekoracjach. Bardzo ładnie to wygląda. O, tu są żywe kwiaty. Zobaczcie, jaka piękna to ten cycas. Świetnie wygląda. Bardzo ładne są te turkusowe świeczniki. I ten stolik, słuchajcie, z tymi krzesełkami jest po prostu słodki, taki uroczy. Bardzo ładnie wygląda. Tu mi się co chwilę drzwi otwierają, bo jesteśmy w środku. Tu jest też taka fajna ławeczka drewniana, kosze. Tu są, tu są też takie duże dekoracje, zobaczcie, które mogą być postawione czy w ogrodach. Duże lampiony, ogromne takie elementy dekoracyjne. No i oczywiście te donice w kształcie głów. I bardzo takim fajnym elementem, który ja bardzo lubię, to są właśnie te karczochy. I też są różne rozmiary, bardzo dobrze to wygląda. No i tutaj te świeczniki, które też y, mogą służyć jako świeczniki i jako postumenty. Muszę Wam powiedzieć, że one są zaskakująco lekkie, wyglądają na takie masywne, ale są stabilne. Są stabilne, a świetnie, świetnie wyglądają. No i tutaj ten karczoch też świetnie wygląda. Bardzo ładny. Oczywiście zobaczcie, zwróćcie uwagę też na te lampiony i na te kosze, które w zasadzie imitują kosze, dlatego że to są cementowe, ciężkie, stabilne donice, które nadają się na zewnątrz, a imitują kosz. I są różne kształty, mniejsze, większe, okrągłe. Bardzo ładny jest ten lampion. Postawię go tak Wam osobno. Bardzo ładny, jasny, o nietypowym kształcie. Tu jest drewniany z takim jutowym, jutowym sznurem. Bardzo ładnie wygląda. No i te kwietniki okrągłe. I to jest fajna podstawa, dlatego że ten, y, y, tą tacę można zdjąć i mamy mobilną, natomiast Natomiast razem tworzą fajne, fajne zestawienie. No i mamy tutaj te kosze. Te kosze z trawy morskiej naprawdę są piękne. One mają tutaj, słuchajcie, taki drut, więc one są takie mocne, stabilne. I są trzy wymiary. Bardzo, bardzo efektowna taka osłonka. Tu są inne, czarne, ale taka sama forma świeczni-, tych kwietników, tylko czarne. I tutaj te, te tace, o to można, ja Wam pokażę, to się nastawia, o widzicie, i to można zdjąć i mamy taki, i nawet złożyć. O, tak mi ciężko, bo mam jedną rękę, ale takie fajne, fajne, lekkie, mobilne te kwietniki. I jak nam niepotrzebny taki stojący, możemy złożyć, te nóżki się składają, tace osobno i już wygląda to fajnie. Nawet jeżeli byśmy potrzebowali na przykład na okres zimowy to schować, to bez żadnego problemu. Tu ładne też te lampiony stoją, takie białe, bardzo ładne, wysokie. Tu jest obok też taki duży, biały. No, ten jest ogromny. Ogromny ten lampion jest. Tak Wam pokażę.
No i tu kolejne lampiony.
O, stoi ich tutaj naprawdę bardzo dużo. Jest bardzo dużo wybór i metalowe, i drewniane, i jasne, i ciemne. E, można kompletować, tak jak widzicie, tu jeden w drugim jest, więc naprawdę każdy, każdy, i zobaczcie, tutaj też naprawdę można wybrać i to do każdego wnętrza, do każdego gustu, do każdego zasobu portfela. <laughs> Tutaj są, tutaj są z kolei takie metalowe mm, lampiony, też różne rozmiary. Oczywiście mnogość też i kryształów, i bardziej takich błyszczących rzeczy, więc każdy, kto co lubi, znajdzie coś dla siebie. Ładne są te perłowe takie ozdoby. Świeczki też w różnych kolorach, różne ozdoby, i zielone, i turkusowe, i motylki, więc naprawdę jest mnogość tych artykułów. To jest ładna patera. Ona jest w środku taka błyszcząca, a na zewnątrz jest taka matowa. Bardzo ładnie to wygląda i jest i większa, i mniejsza. Bardzo ładnie te patery wyglądają. I one mogą służyć też, słuchajcie, jako świecznik. To może być patera, może być jako świecznik.
Ja sobie zdaję sprawę, że jest dosyć dużo tych produktów, dlatego staram się tak w miarę wolno Wam pokazać, żebyście mieli możliwość przyjrzenia się tym produktom. Ale to, co wspominałam, jeżeli chcecie zapoznać się bardziej szczegółowo z określonym produktem, to polecam Wam wejście na stronę w w w kropka family and home kropka p l. Ja Wam oczywiście podlinkuję ten sklep i tam wtedy możecie zapoznać się szczegółowo zarówno z ofertą, jak i z ceną tych produktów. Tu widzicie też mnogość tych, y, świeczników, zarówno pod względem kolorystycznym, jak i rozmiarowym. Naprawdę wybór jest bardzo duży i można sobie wybrać, każdy może coś dla siebie wybrać. Tutaj widzimy takie małe zestawy z roślinami. To są sztuczne, nie? Sztuczne rośliny. Świetne są też te lampiony, takie małe domki. I zobaczcie, jak brakuje Wam pomysłów na dekorację czy okien, czy jakieś takich drobne elementy do zawieszenia, naprawdę fajnie się sprawdzają. No i tu mamy takie drobne, sztuczne sukulenty. I też zobaczcie, takie świeczniki fajne, ażurowe są, że można zapalić świeczki i one wtedy ten wzór tworzą. No i tutaj też takie elementy, słuchajcie, taka ryba, bardzo fajnie to wygląda. <clears throat> Taki element, a zwłaszcza w stylu Hampton, kiedy możemy, możemy właśnie dekorować takim nadmorskim klimatem, świetnie się sprawdzi. No i też takie poidełka, które w tej chwili naprawdę dla zwierząt trzeba, y, wystawiać, czy w ogrodach, czy na balkonach, bo jak są takie duże upały, to nie tylko nam jest ciężko, ale również zwierzętom, więc naprawdę pamiętajmy o tym, żeby wlewać w takie poidełka wodę i wystawiać. Świetny ten kosz na gazety też jest. Ma tutaj taki metalowy, jest stabilny, bardzo, bardzo fajny ten gazetnik jest. No i oczywiście tutaj są świeczniki, moje ulubione, piękne wazony w takich kolorach jasnych. No a teraz słuchajcie, złoto.
Złote lampiony, złote dodatki, złote tutaj takie, no to nie kwiaty, bo to takie jak koraliki. Bardzo ładnie to wygląda. Dużo złota i to złota takiego spatynowanego, starego. I to złoto jest również połączone tutaj z tymi kryształami. Świetnie to wygląda. No i tutaj są talerze, które też tylko są przezroczyste i mają takie złote wykończenia. I one mogą służyć jako talerz, ale mogą służyć również jako podkładka pod talerz. Takie misy. No cudowne jest to jabłko z akrylu. Ono jest podobnie tak, jak Wam pokazywałam, jak te mm, ptaki, papugi. To, to jest ten sam akryl. No i te kwietniki, które mnie się osobiście bardzo podobają, mają naturalny kolor i tak jak Wam wspominałam, pokazywałam w tych czarnych, te tace można zdjąć, nóżki można złożyć i zimą używać na przykład same tace. Także takie produkty, które mają wielość zastosowania, ja osobiście bardzo lubię. Moją uwagę zwróciła również ta komoda, jest bardzo y, atrakcyjna. Ona ma taki bardzo klasyczny wzór, bardziej taki francuski, ma również taki szaro-zielony kolor i takie fajnie spatynowany jest. Osobiście jest w moim guście. Bardzo, bardzo przypadła mi do gustu. Tu też są takie świeczniki, które mogą być jako i kwiaty, i, i świece ustawione. Też świetnie to wygląda. No bardzo ładne te osłonki są. Bardzo. No i tu turkusowe różne lampiony, bo jest sezon w tej chwili na te ogrodowe dekoracje. I zobaczcie, taki zając, który był na Wielkanoc, doskonale sprawdzi się również w takich dekoracjach letnich. Ten świecznik też jest piękny. Te przezroczyste, zobaczcie, jakie są ładne. One mają podstawę taką stare złoto, a tutaj przezroczyste. I też może jako świecznik służyć, a może służyć jako podstawa. Te metalowe też są ładne. I mamy takie szyszki, które też są świecznikiem, wazony. Zobaczcie, nawet mamy grzybka. Ptaki. Zwróćcie uwagę, każdy element z osobna, jak się przyjrzymy, ma swoją, swoją estetykę. No i tutaj są prawdziwe kwiaty, to nie są sztuczne, to jest jukka i tutaj chyba nolina jest obok. Tak.
No i oczywiście u góry łapacze snów też, jeżeli chodzi o rozmiary, to po prostu i małe, i duże, i takie malutkie całkiem. No i tutaj mamy różne motyle ażurowe. I mój ulubiony motyw papugi. Tu jest taka bardzo zielona, bardzo ładna ta papuga jest. Również są, słuchajcie, zasłony i tych zasłon jest również, tych dekoracji okiennych, zasłon jest bardzo dużo. Tutaj jest na przykład taki srebrny, ale jest i ze złotem. No, zasłon jest naprawdę, zwróćcie uwagę i do koloru, jeżeli szukamy szarego, jeżeli szukamy brązowego, jeżeli zielonego szukamy, no czarnego. Naprawdę tutaj możecie barwy tych zasłon sobie dobrać i jest tak dużo, tak duży wybór, że na pewno każdy coś znajdzie dla siebie. Tutaj też widać, słuchajcie, narzuty na łóżko i tak jak wspominałam, również w przeróżnych kolorach można dostać te narzuty. W przeróżnych. I tutaj też narzuty w różnych kolorach, ale i koce. Koce też po prostu każdy dobierze do siebie zarówno kolor, fakturę, jakieś wzory. No naprawdę jest tego bardzo, bardzo dużo. No i tutaj kolejne kolory ręczników. One są już bardziej ciemne, bardziej w takim tonacji szaro-niebiesko-czarnej. I tak jak wspominałam, dla każdego coś miłego. Tu mamy taki kącik z meblami. Bardzo ładne krzesła są w stylu francuskim. I, i również ten fotel, na którym stoi zegar torebka. No i fajna komoda, komódka taka. Do tego lustro ogromne, ogromne lustro złote.
Ciekawie wygląda to lustro. I tu jest takie lustro, które ma taką dosyć mocną patynę. I on ma taki wzór, widzicie? To lustro na, nakładane ma taki wzór. I muszę Wam powiedzieć, on jest tutaj na kamerze, Wam wychodzi taki niebieski, ale on taki aż niebieski nie jest. Wygląda jak spatynowany. Może z daleka będzie lepiej widać. Naprawdę to wygląda ciekawie. Jest takie dosyć duże lustro. No i ten fotelik. Ja Wam zabiorę ten zegar. Fajny zresztą ten zegar jak torebka. I tu jest taki, taki fotel. Ta szafka mi się też podoba. Wazony. Te szafki są ładne i mają bardzo ładny kształt tych uchwytów. Taki ciekawy.
Zwróćcie uwagę, pod stołem
Stołem jest ogromna osłonka, ogromna donica. Ona ma piękny wzór, ja Wam pokażę tak z bliska. Bardzo efektowna jest, świetnie wygląda. No i stół. Ja muszę tak patrzeć, bo się cofam, żeby Wam pokazać, żeby na coś nie wpaść. No i tu jeszcze rzut oka na to krzesło. I oczywiście, słuchajcie, można również dobrać mm, zasłony w sklepie. No i tu jeszcze ta lampa.
Mam nadzieję, że mile spędziliście czas, że ja, jak widzicie, słuchajcie, zmęczyłam się trochę spacerując po tym sklepie i nagrywając te, ten film. Natomiast zwróćcie uwagę, jak piękny jest ten fotel. Ja zresztą pokazywałam Wam ten fotel i bardzo ładne tutaj również można dostać, dostać meble. Ja bym chciała Wam również przypomnieć, że w każdy czwartek o godzinie osiemnastej trzydzieści w sklep Family and Home prowadzi live'y sprzedażowe, na których możecie kupić sobie te produkty i przypomnę również, że po bardzo atrakcyjnych cenach. Także warto wchodzić i warto uczestniczyć w tych live'ach. Ja oczywiście mam do Was prośbę, jak zwykle, żebyście komentowali ten film, żebyście napisali, czy chcecie więcej tego typu filmów i czy podobają Wam się produkty, które oferuje sklep Family and Home. Do zobaczenia, na razie trzymajcie się ciepło, cześć!